Są takie tematy, przy których większość kobiet się prostuje albo kuli w sobie. Ściska torebkę mocniej niż zwykle i robi minę, jakby wszystko było w porządku. Temat numer jeden. Pieniądze. Hmm, to jedno słowo potrafi uruchomić całą lawinę emocji. Wstyd, lęk, poczucie winy, obrona, nie jestem materialistką. Atak, to wszystko przez system. I jeszcze to ukryte westchnienie. Czemu innym się udaje, a mi jakoś nie? A teraz biorę cię za rękę i mówię: uspokój się, oddychaj. Witaj w klubie. Nie jesteś sama, nie jesteś dziwna, nie jesteś chciwa, leniwa ani nieudolna. Po prostu jesteś kobietą, która żyje w świecie, który przez wieki uczył ją, że prosić to wstyd, mieć dużo to podejrzane, mówić o pieniądzach to obciach, a najważniejsze to być skromną i się nie wychylać. Tyle, że to już nie działa. Nie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Nie kiedy twoja dusza puka od środka i pyta, czy ja naprawdę mam tak przeżyć życie, ciągle kalkulując? Bo widzisz, pieniądze to nie są tylko papierki i liczby. To energia. I to energia żeńska. Tak, moja droga, dobrze słyszysz. To nie zimny, betonowy, bankowy, męski mur. To nie tyran gotówki, jak mówiła twoja ciotka. To ona. Pieniądze są jak kobieta. Miękka, zmysłowa, potężna. Przychodzi tam, gdzie czuje się chciana i przyjęta. Ale nie, nie do roli sprzątaczki od długów, nie jako zło konieczne. Ona przychodzi wtedy, kiedy zapraszasz ją z klasą, z wdzięcznością, z pewnością siebie, która mówi: jestem gotowa.
Więc jeśli chowasz się ze zdaniem, mi nie zależy na pieniądzach, to tak jakbyś powiedziała, mi nie zależy na oddychaniu, <laughs> ja sobie pokaszlę z miłością. No błagam. Przestańmy udawać. Pieniądze to nie wszystko, ale bez nich życie potrafi być cholernie męczące. I nie chodzi o to, żeby spać na złocie jak kaczor Donald. Chodzi o to, żeby mieć wybór. Czas, jakość, spokój i żeby nie kłamać dzieciom, że lody będą jutro. Wiesz, kiedy pieniądze do ciebie przychodzą? Kiedy przestajesz je błagać, jak swojego <laughs> eksa, który cię porzucił. Kiedy przestajesz się ich bać. Kiedy przestajesz robić z siebie świętą męczennicę na ołtarzu duchowości bez kart kredytowych. Prawdziwa duchowość to taka, w której masz gdzie mieszkać, masz co jeść i masz czym oddychać. To taka, która mówi: mam serce pełne światła i konto, na którym nie zgrzyta pustka. Pieniądze kochają, gdy jesteś sobą. Kiedy nie musisz już udawać, że nie chcesz ich mieć. Kiedy robisz swoje, z pasją, uczciwością i z klasą. Kiedy mówisz tak, zasługuję. I uwaga, nie zasługujesz, bo ciężko pracujesz. Zasługujesz, bo jesteś. Bo to, co dajesz światu, ma wartość. Bo masz prawo żyć w lekkości. Więc powiedzmy to razem, z uśmiechem. Pieniądze nie są brudne. Brudne mogą być ręce polityków, ale nie energia obfitości. Pieniądze nie są złe. Złe mogą być tylko przekonania, które ci wmówili. Pieniądze nie niszczą duchowości. One ją umożliwiają. Dzięki nim możesz wybierać, tworzyć, dzielić się, podróżować i odpoczywać. Więc powtórzmy jeszcze raz, może nieco inaczej, żeby nasza podświadomość tego nie wyparła. Pieniądze są czyste. Pieniądze są dobre. Pieniądze budują duchowość.
I wiesz co? Kiedy jesteś kobietą w swojej mocy, pieniądze się do ciebie uśmiechają, bo czują, że nie będziesz ich więzić, ani się ich wstydzić, ani robić z nich bożka, tylko zatańczysz z nimi. I wtedy właśnie zaczyna się magia. A jeśli czujesz, że chcesz więcej, jeśli chcesz konkretów, wskazówek, rozbrojenia tych mentalnych min, które trzymają cię z dala od dobrobytu, zapraszam cię na trening mentalny. To godzina. Tylko ty i my. Bez lukru, bez haseł z Instagrama. Za to z prawdziwym spojrzeniem na to, co cię trzyma. I gotowym planem, jak się z tego wyrwać. Bo czasem wszystko, czego potrzebujesz, to nowe spojrzenie. I zgoda. Zgoda na więcej. Po tej stronie mówiła Kiati, a ty słuchałaś podcastu z cyklu Kobieta Sensualna.